Siema, z tej strony M0nst3r, a to już będzie trzeci odcinek z serii Shakes and Fidget, tak. I widzicie, już mi się tutaj y, kończy misja w karczmie. Jest teraz weekend y, mądrości. Y, jak widzicie, zapewne wy, udało mi się wygrać lożki. Nie wiem jak, y, godzinę po nagraniu tamtego filmu poszłem. Pokażę wam teraz tą walkę. Y, to był ten podstępny wampir. Pokaż walkę. I jakie to było zwycięstwo piękne. Ja myślałem, że o kurde, nie mam szans. A tu nagle taka miła niespodzianka mnie spotkała. O, i tutaj wszystko się działo na unikach. Tak, i bum po nim. I zdobyłem marchewkowy łańcuch. Tak. Jeszcze minuta dwadzieścia sekund do karczmy końca, więc sobie to chwileczkę poczekamy tą. Potem pójdę na arenkę. Yy, jak widzicie, już gildia się rozwinęła trochę, ale w poniedziałek zaprosi, zaprosi mnie ten chyba Matejko do kolei innej gildii, bo ta, jak widzicie, nie robi nic ataku, więc ja nie mam zamiaru w takiej gildii siedzieć. Ale tutaj twierdzę, już mam czterdzieści dwa procent. Gościu dzisiaj wpłacił dwa tysiące i ulepszył. dwa tysiące golda. No to nam się opłacało. Na razie mam osiemnasty level, ale już y, w poniedziałek będzie kolejny odcinek. Nie. W poniedziałek, tak? Y, czyli tak we środę już możecie spotyk-, y, ten. No, czekać na twierdzę. Obczajać co i ja, znaczy nie obczajać co i jak, tylko ja będę obczajał co i jak z nią robić, nie? Bo jeszcze nie grałem zbyt, zbyt, zbytnio poważnie na twierdzę. Znaczy no grałem niby na y, S trzydzieści dwa na dwusetnym poziomie, mam już twierdzę rozwiniętą, ale nie wiem jak to było na mniejszym levelu. Więc teraz będzie ciężko, ciężko. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden i poszła karczma. Okej, pięć tysięcy expo wystarczy. O, jak widzicie, weekend mądrości. Napiję się, potem sobie zrobię z kilka, jeszcze, jeszcze napiję się kilka. To tu jest fajnego? Nic. To dobrze. Teraz pójdziemy sobie na co? Na arenkę. Tutaj jest pan, hmm, wojownik. Och, ten wojownik jest fajny. Moim zdaniem do wzięcia. Ja mam więcej od niego życia. O kurde, już mam mniej. Jakie kryty sadzi skubaniec.
Ja pierdzielę, przykro mi, to sto czterdzieści cztery mu zostało. Muszę sobie tą walkę oglądać, jak to szło. Yy, pokaż walkę. Muszę to oglądać do końca. Miałem więcej życia od niego, ale i tak przegrałem. O Jezu, ja mi pewnie kryta mi walnął zająć życie. To chyba mój dzisiaj pechowy dzień, więc wątpię, czy wygram, wygramy jakieś lożki. Ale nigdy nie mów nigdy. Więc sobie... A, tego bloka zrobił. Ja tutaj mu wziąłem. I bum, i dobił mnie. A, nie fart, nie fart. Yy, o, klasek mi się już zwiększa. Gdzie miałem do kupienia go? Fart. No to co, teraz sobie pójdźmy na te lożki. Albo jeszcze, jeszcze się ulepszę. Tak do jedenastu tysięcy wystarczy. Jeszcze cios krytyczny. Dobra, tyle powinno wystarczyć. Lochy i ghul nocny. Gul nocny. Nie wiem, jak to się czyta, szczerze wam powiem. O jest, jakie kryty sadzi, syneczku. Nie za ostro mnie traktujesz? Podejmijmy, podejmijmy jeszcze jedną próbę. Kurde, dobra. Na razie z nim chyba nie mam szans do wygrania. A to sobie pójdziemy teraz... A nie, jeszcze raz. Zakręcimy sobie kołem. Jest! Trzy grzybki! Brawa dla mnie, brawo ja. Ech, to sobie może odświeżę zbrojownię? A, odświeżę sobie zbrojownię. O! Kurde! Szkoda, że nie zręczność, bo wytrzymałość na razie mi nie jest potrzebna. Bardziej by mi się przydała zręczność. A w sumie? A chyba sobie to kupię nawet, wiecie co? Sobie to chyba... O, o nie. Kurde, nic nie mam fajnego. Sobie odświeżę jeszcze magabinet. No jest, szczęście. Tak mi jest to potrzebne. No to nie wiem właśnie co teraz robić. Sobie dam misję w karczmie na te dwie minuty. Tak, żebym miał więcej golda trochę. To przyjmę tą misję. I co by teraz tutaj zrobić?
Zbrojownia, wszystko zrobione. Aha, o gildii miałem właśnie powiedzieć. Aha, już mówiłem. Przepraszam. No to nic, teraz tylko poczekać na tą karczmę, bo na razie nie mam co do roboty. Tutaj sobie jeszcze mnie... Zobaczę sobie, ile teraz dostanę y, złota za y, ten, zawarte. Widziałem, przeszedłem dwa, nie, no, jeden poziom na razie i za, i ben, prze, przejdę sobie drugi na spokojnie. No, za jakieś, nie wiem, pół godziny pewnie będę miał już drugi, ale filmik na pewno nie będzie tyle, tyle trwał. Hmm. Trzeba poczekać tą minutę na skończenie tej yy, karczmy. Aha, jeszcze sobie dodam opis postaci, na przykład taki. Siemka, al. Yy, nagrywam na y, ty. I co by tu napisać? Jesteś chętny do udziału. Albo nie, jeszcze to jest tajemnica na razie. To jest jeszcze tajemnica na razie. Może za dwa odcinki y, ujawnię tą tajemnicę, niespodziankę. Siemka, pozdro, al, nagrywam. Nie wiem, mam mały level, ale ile on tego ulepszył stronę? O, skarbiec też ulepszył. Przed chwilą to było. To było teraz? No, to było gdzieś jakieś godzinę temu. E, dobra, nic nie. O, jest już karczma. Nie zauważyłem. Okej, sobie napiję sobie jeszcze z dwa. Dwa razy. Okej, wytrzymanie opłaca mi się. To sobie wezmę za chwilę. Tylko sobie jeszcze sprzedam. Ile jeszcze mi brakuje do P D? Hmm, nie wiem, poczekam chyba te cztery minuty na tego. Aha, kurde, nie wiem, czy dzisiaj uzbieram te pięćdziesiąt dwa golda na to. Ale może, może, jak sobie wezmę jakąś fajną misję z goldem, to będę musiał, no to muszę tą misję wziąć i jeszcze kilka takich. O, jesteś. Ja chcę poczekać jeszcze na tą arenkę i jeszcze raz z tym gościem iść. Muszę się na nim zemścić teraz.
Yy, piętnasty level. A jest wyżej niby ode mnie w rankingu. Ja ciągle przegrywam. Patrzcie się na moje walki. Yy, poczta walki i tutaj patrzcie się. Yy, tutaj którego trzeci, szesnasty, szesnasty. Tak, widzicie ile, ile tu miałem porażek? Nie no, spoko. W dzień yy, miałem pięć porażek na siedem walk. No to to jest no już trochę, no, że, że tak powiem, no niezbyt dobrze, niezbyt dobrze. Ale to na się naprawi, się naprawi. Teraz będę sobie wybierał tych, co są wyżej ode mnie, albo nie wyżej, tylko są niewiele. O, tego sobie zaatakuję. Wygrałem z nim już. Przegrałem z nim trzy razy pod rząd. To jest aż, po, aż podejrzane to jest. Ale dzie- dzisiaj sobie z nim wygrałem. Jeszcze raz z nim pójdę za chwilę na rękę. Kądziu, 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 o kurde. Albo nie, miałem się z nim zemścić przecież. Sobie pójdę za jeszcze jednego grzybka, spróbuję z tym gulem. Sobie oglądam tym razem całą walkę. Ja się boję, jak on walnie, kurde. Takie mocne strzały ma. Aż ja się go boję. Powiem wam tak szczerze. Nie, głupi blok! Ja pierdzielę, jak tak można blokować? I to jest wojownik. O jesteś, jaki kryt. O jesteś. Nie wiem, czy w następnym odcinku już go na pewno wtedy pokonam. To jest na sto procent pewne, ale przez... Muszę... Aha, dzisiaj wbiję dziewiętnasty level. Jutro wbiję dwudziesty pierwszy zapewne. No. I tak będzie się działo. Tylko teraz grzybki, grzybki. Kiedy ja kupuję grzybki? Hmm, nie wiem, czy właśnie kiedy ja je kupuję. Nie wiem, czy mi wystarczy przez najbliższe jakieś trzy tygodnie. Znaczy nie trzy tygodnie, pff, yy, tydzień. Nie wystarczy mi nawet na tydzień te grzybki, ale się postaram jak najbardziej je oszczędzać. Moją największą nadzieją jest to, że yy, sobie zdobędę yy, ten w kole fortuny. Grzybki, grzybensy.
No i sobie zapytam się jeszcze, muszę się jeszcze dopytać tego Matejko, czy, yy, że, czy mnie na pewno zaprosi jeszcze do tej gildii, bo jut, nie, nie jutro, pojutrze ma zapraszać, będzie i sobota. Arena, pięćdziesiąt dwie sekundy, okej, to spoko, fajnie, ładnie. Sobie poczekam na tą arenkę i potem sobie włączę misję, ale to już będzie poza odcinkiem. Tak, już wtedy... Aha, miałem jeszcze to sprzedać. Okej, trzydzieści jeden sekund, aha. Poczta walki, skończył zemsta. On ma dwadzieścia procent ciosa krytycznego, dlatego tak gra. Ulepszyłbym sobie teraz za całe, ale szkoda mi, bo będę teraz zbierał na tą broń. Wtedy, ale teraz będę miał życia. O ja nie mogę. Będę miał jakieś trzynaście tysięcy. Jak nie więcej. Co ja kupiłem, że mam więcej życia? Aha. Jesteś. pięćdziesiąt dwa z gol. O, jest dobra. Poczta walki, zemsta. Zaatakuj tego gracza, dawaj go. No nie! Jaja se ze mnie robisz? Ja pierdzielę, jak ja mogłem z nim przegrać dwa razy pod rząd? A dlaczego więcej ode mnie? Tylko szczęścia. Ja pierdzielę. Nie no, to ja teraz inwestuję w cios krytyczny. Bez, bez, bez dyskusji. Bez, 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 bez dyskusji. Dobra, mm, a więc w tym odcinku nam nie poszło zbyt dobrze, ale przynajmniej tyle, że będę teraz, mam już większy level, coraz lepiej mi idzie. E, widzieliście to, jak zdobyłem e, drugą e, epicką rzecz e, świąteczną. A więc w tym odcinku to jest na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć i, i do następnego odcinka.